Witajcie, przyjaciele! Hi! Witam was na kanale Angielski od zera do poziomu Advanced. I, moi kochani, nie zwlekajmy i przechodźmy do naszej lekcji 16. Ale jeszcze tak szybko przed. Chciałbym wam oznajmić, iż od teraz, jeśli będę publikował jakąś nową lekcję, to przed tym będę pisał na karcie społeczności, o której godzinie ta lekcja się pojawi. Myślę, że będzie to bardzo pomocne dla ludzi, którzy czekają na nowe lekcje. Dobrze, a my już nie zwlekamy i przechodzimy do naszej lekcji 16. Zaczynajmy. Moi przyjaciele chcą rozmawiać po angielsku bardzo dobrze. Moi przyjaciele, my friends, chcą, want, rozmawiać, to speak po angielsku, speak English, bardzo dobrze, very well. My friends want to speak English very well. Ja często dzwonię do jego rodziców. Ja często. I often dzwonię. Call i do jego rodziców his parents. I often call his parents. To angielskie zdanie wydaje się trudne. To angielskie zdanie. This English sentence wydaje się seems i trudne difficult. This English sentence seems difficult. Jego ojciec prowadzi biznes. Jego ojciec. His father prowadzi, czyli does business, business. His father does business. Naprawdę chciałbym znaleźć nową pracę. Naprawdę chciałbym, czyli I'd really like znaleźć, to find i nową pracę, a new job. Możemy także powiedzieć dobrą pracę, czyli a na przykład good, a good job. I'd really like to find a new job. I'd really like to find a good job.
Oni chcą zobaczyć to. Oni chcą. They want zobaczyć. To see i to it. They want to see it. Ja i moja dziewczyna chcemy pójść do kina jeszcze jeden raz. Ja i moja dziewczyna, czyli my girlfriend and I. Chcemy, czyli want, pójść, to go, do kina, to the cinema i jeszcze jeden raz, one more time. My girlfriend and I want to go to the cinema one more time. Mój brat lubi ten film. Mój brat, my brother, lubi, likes ten film, this movie. My brother likes this movie. Mój syn chodzi do szkoły każdego dnia. Mój syn, my son, chodzi, czyli goes, do szkoły, to school i każdego dnia, every day. My son goes to school every day. My friends want to speak English very well. I often call his parents. This English sentence seems difficult. His father does business. I'd really like to find a new job. I'd really like to find a good job. They want to see it. My girlfriend and I want to go to the cinema one more time. My brother likes this movie. My son goes to school every day. Idziemy dalej. Chciałbym coś powiedzieć. Chciałbym, czyli I'd like, powiedzieć, czyli to say i coś, something. I'd like to say something.
Chciałbym powiedzieć tobie coś. Albo chciałbym coś tobie powiedzieć. Chciałbym, czyli I'd like powiedzieć tobie, czyli to tell you i coś, something. I'd like to tell you something. Dobrze, moi kochani, i zapytacie mnie, dlaczego te dwa słowa tłumaczą się absolutnie tak samo, to powiedzieć i to też oznacza powiedzieć, to dlaczego są one różne? A to dlatego, ponieważ say używamy wtedy, kiedy chcemy powiedzieć coś. No może nie konkretnie coś, jak tutaj something, ale na przykład say this thing, say, nie wiem, say something, kiedy chcemy powiedzieć o czymś lub coś. A tell, kiedy chcemy komuś coś powiedzieć. Tell używamy, kiedy mówimy coś drugiej osobie. W tym przypadku tell you. Możemy też postawić tell your brother. Brother. Tell your sister. Powiedzieć twojemu bratu, powiedzieć twojej siostrze, powiedzieć twojej żonie na przykład your wife. Rozumiecie, o co mi chodzi. I'd like to say something. I'd like to tell you something. Dobrze, i idziemy dalej. Moi rodzice chcą porozmawiać o tej sytuacji. Moi rodzice, my parents, chcą, want, porozmawiać, to talk, o tej sytuacji, about this situation. My parents want to talk about this situation. Situation. I idziemy dalej. Chciałbym kupić ten samochód, ponieważ on mi się podoba. Chciałbym, czyli I'd like kupić, to buy ten samochód. This car, ponieważ, czyli because, podoba mi się on, albo lubię go na przykład, to I like it. I'd like to buy this car because I like it.
Mój przyjaciel chce dać mi radę. Mój przyjaciel, mój kolega, czyli my friend chce, wants, dać mi, czyli to give me i radę, czyli advice. My friend wants to give me advice. Nasz pies lubi chodzić do parku. Nasz pies, our dog, lubi, likes, chodzić, to go i do parku, to the park. Our dog likes to go to the park. Wszyscy moi uczniowie chcą mieć zaawansowany poziom w języku angielskim. Wszyscy moi uczniowie, czyli all my students chcą, want, mieć, to have, zaawansowany poziom, czyli an advanced level i w angielskim in English. All my students want to have an advanced level in English. I'd like to say something. I'd like to tell you something. My parents want to talk about this situation. I'd like to buy this car because I like it. My friend wants to give me advice. Our dog likes to go to the park. All my students want to have an advanced level in English. Dobrze, moi kochani, idziemy dalej i kolejne zdanie. Chciałbym tobie coś dać. Chciałbym, czyli I'd like, kolejny czasownik dać, czyli to give, tobie you i coś, czyli something. I'd like to give you something.
Mój boss zazwyczaj sprawdza całą informację albo wszystkie informacje. Mój boss, czyli my boss, sprawdza, zazwyczaj, przepraszam, zazwyczaj, czyli usually, sprawdza, checks i całą informację, wszystkie informacje, all the information. My boss usually checks all the information. Wszyscy moi uczniowie chcą rozmawiać po angielsku bez żadnych błędów. Wszyscy moi uczniowie, czyli all my students, chcą, czyli want, rozmawiać, czyli to speak po angielsku, speak English, bez żadnych błędów, czyli without any mistakes. All my students want to speak English without any mistakes. Ona pracuje nad tym błędem. Ona pracuje. She works nad, pracować nad, czyli works on i tym błędem this mistake. She works on this mistake. Moja dziewczyna chce mi coś powiedzieć. Moja dziewczyna, czyli my girlfriend. Też alternatywnie możemy powiedzieć żona, na przykład wife. Chce, czyli wants, powiedzieć mi, czyli to tell me i coś something. My girlfriend wants to tell me something. Lub alternatywnie my wife wants to tell me something. Moja siostra chciałaby porozmawiać o tym znowu. Albo po prostu moja siostra chciałaby znowu o tym porozmawiać. Moja siostra, czyli my sister, chciałaby. Mówiliśmy, iż chcieć by to would Like. Wcześniej robiliśmy skróty i jeśli na przykład mieliśmy, na razie zabiorę tutaj my sister, jeśli mieliśmy I, to robiliśmy na przykład I'd like, ale w przypadku my sister nie możemy zrobić takiego skrótu, dlatego musimy pozostawić tak. My sister would like. Pamiętamy, iż kiedy mamy would like, nie dodajemy końcówki s, nawet jeśli mamy osobę she, ona. I tak, idziemy dalej. Chciałaby porozmawiać o, czyli to talk about tym, czyli it i znowu again. My sister would like to talk about it again. Często w różnych filmach też często używa się nawet bez skrótu would like. Ale pamiętajcie, jeśli na przykład powiecie I'd like zamiast I would like, to nie jest w żadnym razie błąd, to jest po prostu skrót I'd like. Dobrze. I idziemy dalej. On lubi to. On lubi, czyli he likes i to it. He likes it. Powtórzmy. I'd like to give you something. My boss usually checks over information. All my students want to speak English without any mistakes. She works on this mistake. My girlfriend wants to tell me something. Or my wife wants to tell me something. My sister would like to talk about it again. He likes it. Idziemy dalej. Oni znają tę historię bardzo dobrze. Oni znają. They know tę historię. This story i bardzo dobrze. Very well. They know this story very well. Chciałbym coś tobie dać. Chciałbym, czyli I'd like dać tobie, czyli to give you i coś something. I'd like to give you something.
Mój brat ma samochód. Mój brat. My brother ma samochód, czyli has samochód, a car. Nie zapominamy o artyklu a albo an. W tym przypadku a. My brother has a car. Ja i moi rodzice lubimy oglądać telewizję. Ja i moi rodzice. My parents. I ja, czyli and I, lubimy. Like, oglądać. To watch i telewizję, TV. My parents and I like to watch TV. Chcę zamówić ten produkt tutaj. Chcę. I want. Zamówić. To order ten produkt. This product. I tutaj here. I want to order this product here. Jego oferta brzmi naprawdę dziwnie. Jego oferta. His offer. Brzmi, czyli sounds i naprawdę dziwnie, really strange. His offer sounds really strange. Ten test pokazuje Twoją wiedzę. Ten test. This test pokazuje, shows i Twoją wiedzę, your knowledge. This test shows your knowledge. Te rzeczy przynoszą mi szczęście. Te rzeczy. These things przynoszą mi, czyli brings me i szczęście, happiness. These things brings me happiness. Dobrze. Przepraszam, tutaj bez S. Literówka mała, przepraszam. Dobrze. I powtarzamy. They know this story very well. I'd like to give you something. My brother has a car.
My parents and I like to watch TV. I want to order this product here. His offer sounds really strange. This test shows our knowledge. Your knowledge, przepraszam. These things bring me happiness. Dobrze, moi kochani, jeśli macie jakieś pytania, propozycje, możecie pisać w komentarzach. A ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnej lekcji, czyli w lekcji 16, praktyce. Powodzenia, moi przyjaciele. Goodbye!